Jako dziecko przytulano ciebie?
Nie. Ale już niedługo będę ja przy tym.
On w domu nie jest takim człowiekiem jak na zewnątrz. Jest zupełnie inny. Jest małym chłopcem, wychodzi z niego chłopiec, który ubiera się w kapcie, w bluzę. I myślę, że tak odzywa się w nim dzieciństwo, którego tak naprawdę nie miał. Takiego, jak każde dziecko, pełnego, nie wiem, miłości i radości. Ale jest super, tak, jest świetny, jak jest takim dzieckiem małym.
Tak, Mordka. O, jest ciastko, kawałek ciastka. Mogę kawałeczek? Ja tu w tych swoich czterech ścianach mam kapcie, mam swój sweterek. Ja jestem dla siebie szarym człowiekiem. Nie różnię się niczym od całej reszty. To media z ciebie robią gwiazdę. To ludzie mogą z ciebie zrobić gwiazdę, ale nie ty sam z siebie. No chyba że masz nasrane we łbie, ale to już jest twój problem.
Czy wiesz, gdzie wylądujesz?
W Warszawie. A ja wiem, o co pytasz. <laughs> Nie wiem, ale gdzieś wyląduję albo się rozbiję.
Zatańczmy jeszcze raz. Niech biją nam dzwony aż po świt. Zatańczmy jeszcze raz. To tango stracony. Czy wiesz, że to 16 lat już
Kiedyś mnie zapytałeś o coś takiego, czy co będzie, jak nie będzie tego rumu? A może właśnie się rozpierdolę i co z tego?
Za późno już, zwalam stąd. Będzie lepiej, jak zapomnisz mnie. A wszystko to, bo ciebie kocham. Nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Choć pokażę ci, czym Miłość jest, dla ciebie zabije się.
Lot 074, zrozumiałem, kontakt 9 na 121.9. Dziękuję za lot i przepraszam za małe kłopoty związane, no, jak niezatrudnionych telewizji.
Nie ma sprawy, dziękuję, do miłego, 074.
Powiedz, powiedz czemu świat twój milczy cały blady od wzruszeń, niczym słońce zaćmione przez księżyc, czekające na chwilę poruszeń.
Powiedz, czemu pragniesz dojrzeć w oknach świata część odległą, niczym drzewo więdnące bez skargi, czekające na deszcze z nadzieją.
Wstań, powiedz, nie jestem sam i nigdy więcej już nikt nie powie sępie miłości nie kochasz. Ja jestem panem mych snów, moich marzeń i lęków, moich straconych dni, moich łez wylanych łez.
Poczekajcie, sen rozpłynął się w świtu płomienia. Nie chcesz chyba powrócić jak Eos, w lekkich jak motyl marzeniach.
Wstań, powiedz, nie jestem sam i nigdy więcej już nikt nie powie sępie miłości nie kochasz. Ja jestem panem mych snów.